No i nie wiem, co z tymi gnojami zrobić. Na górze nie, na dole nie. Niech drugi wskoczy na górę. No to banować takie komentarze. Wszyscy wiemy, że jak drugi wskoczy na górę, to skoczy trzeci na górę. Dlaczego walczę na dole? Tylko dlatego, że mam większe pole do manewru. Tyle. Przez pięć sekund sam na sam. Na dole mam dziesięć sekund, gdy jestem sam na sam. A nie, chciałem włożyć prochy jakieś zażyć. Masz, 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 masz. Siedź tam. <laughs> Nie. Co to za godzina wybiła? O ty hamulcu. Może widzę wszyscy są, co? Uderz. Okej, schodzimy w fajne miejsce. A, to to szybkie lądowanie gówniane. Dziabło. Dziabło. Kończ! Dobrze. Mamy jeden trzydzieści. Nie widzę, gówno widzę. Kurwa, jebana pierdolona kamera. Gdzie to tam wskoczyło? Na górę. Dobra, wszystko jasne. Zginiesz? Ty i ja. Tak.
Ładnie. Mam te twoje sztuczki. Jewish Princess. Amen. No. Ile to teraz warte te trzy gnoje? trzy tysiące. Tak. Nie. Tyle. Pierwszy w Polsce. No, dobra. Coś tu jest wartościowego. To się nie da otworzyć z zewnątrz, bo to drzwi znam. Wymienić w kantorze pieniądze. Coś tu słyszę. A to tu jest to wyjście i tu są ten... Tak? Ładnie tutaj. Okej, to za chwilę. To jeszcze się przejdźmy jeszcze raz. Że Head to przeszedł tydzień temu. Ten etap dokładnie tego bossa. Ja nie jestem pewien, czy ci cheaterzy z prasy przeszli. Dusza nieznanego. Coś tam. Hmm. Okej. Robi się ciekawie. Aż tu utnę.